Time for experimentation, evaluation and a wee cup of tea.
Wanna hate on us, be envious. I know why they hating on us, 'cause the style so fabulous. I'ma be real on us, nobody got nothing on us. Girls be all on us from London back down to the US. We rockin' this contagious, monkey business outrageous. Just confess your girl admits that we the FRESH, we fresh. GEF, that's right, we def. We definite, BEP, we reppin' it. So turn me up, turn me up, turn me up. Come on, baby, just pump it. Louder, pump it, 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 louder. And say, yo, yo. Turn up the radio, blast your stereo right now. This joint is sizzling, it's sizzling right.
You check this out right here.
Do wanna hate on us.
Do need to ease on up.
Do wanna act on gut, but do get shut like Flavor Chuck. Chick say she ain't down, but chick backstage when we in town. She like men on drums. She wanna hit and run. That's who we be.
BLACKEYADD to the E, then the A to the S. When we play, you shake your ass. Shake it, shake it, shake it, girl. Make sure you don't break it, girl.
Turn it up, turn it up, turn it up. Come on, baby, just pump it. Louder, pump it, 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 louder. And say, yo, yo. Turn up the radio, blast your stereo right now. This joint is sizzling, it's sizzling right.
Cio, cio, cio.
Apple the apple, the Philippines, live and direct, rocking the scene. Breaking on down for the B-boys and B-girls, waiting to do they thing. Pump it louder, come on, don't stop, and keep it going, do it. Let's get it on, move it.
Come on, baby, do it.
La da dee da da dee da. On the stereo, stereo, let the speakers.
Blow your mind.
Blow my mind, baby.
Just let it go, let it go, here we go. La da dee da da dee da.
Come on, yeah.
Ready, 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 ready. This system's got me feel so fine.
I'm fine, yeah. I'm fine, and you?
Landing. O!
Nice.
Yeah!
GG, guys! Yes! Second win of the day, yo!
Roślinki.
Do kolejnego pierścienia długa droga. Więcej terenu oznacza więcej skarbów.
Co? Co to jest? Dziabka.
Co jest?
Dziabka!
Ty, faktycznie.
Bier, będziemy się bić. A tu jest też. Ale źle położyli, bo jakby ktoś wdepnął, to nieźle by w zęby dostał. Wbiegasz i...
No, no, no.
Kurwa, dla ciebie, dla ciebie, i dla ciebie, i dla kasyno!
No, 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 właśnie tak mówi. Co mi rozwalił? Ty?
Nie.
No nie, no serio?
Nie! Ja ci nie rozwaliłam, nieprawda.
Widziałem się, jak potem przeładować to R99.
Nie, nie, nieprawda.
Czemu?
Nieprawda. Przeładowane mam!
Czemu? Czemu?
Sabotaż.
Tak się, ja widziałem uśmieszek Loby, jak to zrobiłaś.
Serio?
Tak.
Ale Loba nie ten, moich emocji nie okazuje, to niemożliwe.
No nie, nie. Czyli znałaś, że to ty.
Nieprawda! To nie ja!
Nie, tylko nikogo nie było koło mnie, tylko akurat ty stałaś.
Ale jak, co ja miałam ci strzelać, jak stałam obok ciebie i patrzyłam się w ziemię?
<laughs>
Co za światło, nic nie widzę.
Jak z kobietą. Trzymaj ją mocno, albo ją stracisz.
O lol, ale zrobiłam tego. Jak nie potrzeba, to kurde potrafię zrobić taki ten bounce od ściany. A kurde, jakbym miała tak zrobić, żeby kogoś uniknąć, to bym nie zrobiła.
Teraz mi się udało 3 razy z rzędu.
No, o to chodzi właśnie.
Musisz, nie dość, że się wybić w odpowiednim momencie, to akurat patrzeć się tak od góry na to troszkę. Tak 45 stopni mniej więcej.
Mhm. O, udało mi się. Co robisz?
Czekaj, stój tak.
Dobra. O lol. <laughs> Ej, ale mi się jara, ona mi się jara ta siła. Gdzie ty z tym krokiem i to?
Co?
No serio, miałam na celowniku twój krok. O. O, czekaj, mogę tu postawić. Nie, mogę. A, nowa ozdoba.
Przygotowuję
Ta animacja jest zbagowana. Jest. Takim obcasem, jakby ktoś dostał, to o, orzechy zgniecione. <laughs>
Co?
Nie wiem, czy nie udało mi się screena zrobić, jak ona taka złamana jest. Czekaj, czekaj, czekaj.
Spadam. Nasza karoca już czeka.
Ale co tu się dzieje?
Ja poprowadzę. Spadam stąd.
Hopsa, o Jezu! Gościu, hamuj! Nie tu!
Pamiętajcie, skupiamy.
Czekaj, to park. Śmiesznie to mówić.
No ja twoją dupę widziałam na koniec twojej animacji.
Co tam się stało? Co?
Nie wiem, co się stało.
Jestem dowódcą statku. Już mnie kochacie.
Ty, patrz tam, widzisz? Zobacz. Zobacz tam, tam.
Gdzie?
Kurde, nie mogę ci zaznaczyć.
To na bank dobre
Gdzie tam?
Tam coś się działo.
miejsce. Kobieca intuicja.
O lol.
Plus jeszcze czyjegoś holospraya polajkowałam, mimo że był kurde wciul daleko, nawet go nie widzę. Kliknęłam kilka razy ten. Ej, to co się stało? Czemu ty jesteś we mnie? Co jest grane? Widzisz to?
Co?
Co jest?
Tak.
Biorę particha i <laughs> siedzę na topie. Da fuck, co mi się stało z nickiem? Zobacz mój nick.
Ja też mam, widzisz jaki ja mam nick.
No.
Dziewczyna z mnóstwem gotówki zawsze ma rację.
Nie mam niku.
Co ci się stało? O! Lol, jak wsiadła!
Uwielbiam podróże z klasą.
Ui! Uhu! Jakie drifty! O matko! <laughs>
To mi wygląda jak Mass Effect, kurde, jak kolonia w Mass Effectie.
Jakie drifty! Ui! No, dokładnie. Po schodach też? Po schodach też! Ui!
Wysiadam.
Co? <laughs> Wysiadam.
Dołączam buziaka.
Dołączam buziaka! Braid, nie wypinaj się w moją stronę. A weź podejdź troszeczkę bliżej. <laughs> A żeś poszedł troszeczkę bliżej.
<laughs>
Weź podejdź troszeczkę bliżej.
Czekaj, zaraz wrócę.
<laughs>
Jesteśmy w kolejnym pierścieniu. Oby gdzieś tu... Cudownie, bieganie jest mniej męczące.
O matko! W ostatniej chwili się przychyliłam. O, no ładnie. O nie, ten nick mu się nie zmieścił trochę.
Mapa mi się podoba, ale kurde styl gry to mi się chyba nie będzie <laughs> podobał. Bo ja nie lubię snajperkami grać.
Bardzo, ty mówisz, że ja miałam długi nick. Zobacz sobie teraz.
Widzę. Właśnie widzę.
Piękny, piękny nick, polecam.
Gdzieś tutaj był jakiś dobry
Co? Loba, co ty robisz?
Co?
Jak ona jeździ za kółkiem, to jakieś dziwne rzeczy robi. Uhuhuhu, na nich!
Wróg leży.
Ajaj, ajaj, ajaj.
Dawaj go, dawaj go.
Nie mam amunicji. Idą na ciebie.
Rzucam gwiazdę energetyczną.
Został ode mnie gwiazdki. O lol, zabiłam.
Wow, ale go zabiłaś.
No.
Nice.
Jeśli was zawiodę, to tylko dlatego, że znudziło mi się robić wszystko za was.
A nie to! Kurde! Nie trafiłam, Loba zawsze tam była.
No tak, pamiętam.
<laughs> No, coś nie wyszło.
Co? No.
<laughs>
Zapomniałam, że przesunęło się o jedno, bo Horizon się pojawiła. O właśnie, sprawdzę sobie, jak działa wieżyczka na Tridencie.
Klikam otwarcie drzwi i 5 minut później otwierają.
Mam parking.
Jest dobrze.
To jest mój garaż.
Bez obaw, postawisz mi kolejkę.
Ona ci dzięki, kochanie, ty może mnie dżuk.
Korzystać z mojego garażu. O.
Poczekajcie, aż zobaczycie Sheila. Kochani, polećmy tym
O ciu.
Serio?
Szybsze przeładowanie. Poczekaj, otworzę ci garaż. Co ty robisz? Nie rozwalaj auta! To mój garaż! Ej, nie wsiadłam! Oddałam ją Sheilę! Sheila, złom!
O kurwa.
No nie, używa buga.
O nie! Latająca Sheila?
Tak.
Ty patrz!
Ja pier...
<laughs>
Przedstawiam Sheilę.
Kurde.
O, cudna, prawda?
Ty, ale to wygląda... Jakby specjalnie oni to zrobili. Zobacz, przecież to nie wygląda jak zbagowane. Wygląda, jakby było podłączone do drona.
Nagraj to.
Tylko ciężko się tym strasznie... Musiała, a jak trzymasz ten statyczny tylko? O, to wtedy tak.
Trzymam.
Yes! Uciekaj, uciekaj, uciekaj na razie. Dobra, jadę dalej.
Nie, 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 nie.
O! Kurde!
O kurde.
Nie!
1 0, dawaj do mnie.
Wracaj tu!
Czemu ty jesteś niewidzialny? Czemu ja widzę biegające bronie?
Serio?
Tak się kucają, oboje się patrzą w moją stronę, ale nie strzelają i się tak patrzą, tak co to jest? <laughs> Co to jest? Tam, i tu jakaś woda w ogóle niby płynie. Czy tam jest jakiś ten, jak to się nazywa? Wizualizacja jakaś. O kurde, to nie ma okna!
<laughs>
<laughs> Ej, bo...
Dobre to było.
You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. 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 Wiggle, wiggle, wiggle.
Poznaj swojego czempiona.
Wszystkim wam przybiję piątkę.
Dobre miejsce do lądowania.
Przyjąłem.
No, same granaty praktycznie. Jeszcze bym... O nie!
No chyba sobie jaja robisz. Mogłaś rzucić szybko bransoletkę.
Nie wiem czemu, ale odbiła mi się tak dziwnie od barierki. Aha, a teraz pokazało mi, że Caustic odlatuje. <laughs> Super.
Czas na pokaz.
Gorzej jak drona użyję. O nie, Gandalfa nam dobrało.
Gandalf z pusią.
Jesteś?
No jestem.
No, Gandalfa wywaliło.
Można.
Let's go, TTV people! Yo, queen!
Poznaj swojego czempiona.
What are you?
Przygotuj się na fajerwerki.
What
Jestem dowódcą skoku. Już mnie kochacie.
Why are you gay?
Yes, but why are you gay?
Ostrożnie. Skradnę ci więcej niż tylko serce.
No, you.
No, you are gay.
Znam się na elektryczności, ale nie na ludziach.
Why are you gay? I love you, gay.
What? Dude, you need to learn new sentences.
W tym miejscu coś się już działo.
I love you, gay.
Jeszcze należy do klubu, który nazywa się Kosz.
<laughs> Kosz na rubinowy do ambicji.
Tam mówi, że sklepik masz, kurde.
Nie mam sklepiku. Byś widział, gdybym otworzyła.
Wróg leży.
Kurde, jak mnie trafiła.
A ja tak wychyliłam się tak w ogóle przez przypadek.
No bo dużo ma strasznie tego.
Dajcie mi P2020. Dziękuję. Dajcie mi amunicję. Dziękuję.
To wyłącz.
Mhm.
O, bo dobra, ja wyłączę.
Już. Ej, co ty włączyłeś? Wiesz, że włączyłeś.
Aha.
No.
To... Bo ty kliknęłaś i ja zmieniłem i się chyba tak zmieniło po prostu. Teraz ty zmieniłaś.
Czekaj, nie ruszaj, nie ruszaj.
Zostaw, zostaw, zostaw.
No mówiłam, nie ruszaj! <laughs>
Czekaj, ty nie ruszaj.
Ja już nic nie ruszam.
Nie ruszaj.
Nie umiem. Co? Widziałeś, jak ją wykręciło? Rampart, czaisz?
I have to go feed the slaves in the basement.
No nie brakło.
Oops, sorry.
Co? W jakiej piwnicy?
The basement slaves. Not gonna add what kind of slaves they are.
Co? Basement slaves? Niewolnicy z piwnicy? Niewolnicy z piwnicy!
Bierz szybko coś.
Jezus! Nie zdążyłam wziąć. Zrób to teraz. Co jeszcze jest? Otwiera. Rozwala drzwi! Uważaj na okno. Otwierasz se, stoisz tak z tą osłoną, tak se stoisz i obserwujesz. Że jak ty już padniesz, to mi możemy od razu spisać mnie na straty.
Ja no, czasami ci się udaje.
Ile to było? O Jezus, właśnie.
Co ty zrobiłaś? <laughs> Ja pierdolę. Kurwa, nie mogę. Kurwa.
No. <laughs> Jesus, that map. Oh, it gives me a headache.
Kurwa.
O, widzisz?
Nie, to było dobre.
Ja coś tam mówię, jakiś monolog o tym, jak to mi nie wychodzi i tak dalej. To mówisz, nie, no nie zawsze, wychodzi czasami. I w tym samym momencie Julia postanowiła pokazać, jak bardzo nie wychodzi jej w życiu.
Znaczy no nie jest aż tak źle po prostu, no.
No nie wiem.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
What the fuck?
Ładuję osłony.
Shit. O matko. Aż mnie trzęsie. Sama zostałam. I kurde, była na mnie trójka.
Zrobię szybki.
5 kili i 1844 obrażeń.
Ile?
1844! P2020!